Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii Polscy Sąsiedzi. Jak widzicie, tutaj ze mną jest Golf. Ustawiłem go sobie fajnie tak właśnie w trawie. Trawę trzeba wykosić, no bo już widzicie o, aż tutaj prawie do klamek się, ale nawet sięga, zobaczcie tutaj. Dlatego będzie trzeba wykosić. No i co, na samym początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, kto jeszcze nie ma, i wpadnijcie do Herosa, link macie w opisie, tam zobaczycie poprzedni odcinek, no i ogólnie jeszcze inne odcinki. Możecie też wpaść na Instagrama. A ja wsiadam do Golfa, bo dzisiaj jest taki plan na odcinek. Tak jak mówiliśmy wam już kiedyś, będziemy po prostu chcieli kupić sobie paliwo, tak? Troszeczkę taniej, ja to mówiłem, że mam takiego kolegę, który taniej nam ogarnie, no bo wiecie, no tak jak to jest, no oni tam robią, robią, spuści trochę z ciężarówek, no coś tam zawsze się uzbiera, nie? Dlatego dzisiaj teraz do niego jadę ugadać, bo on mówił, że szef gdzieś tam pojechał, żebym teraz przyjechał, żebym ugadali. Szefa nie ma, że jakby nie trzeba, to nawet może mi cysterną przywieźć, także dogadamy się. Cenowo jeszcze nie wiem za ile, nie? Cenowo jeszcze nie, mam nadzieję, że nie podniósł. Wiecie, on też ryzykuje trochę, on byle komu nie może, no nie może sprzedawać, no bo ktoś podpierdzieli, będzie problem później miał, mogę go z roboty wyrzucić. A tak, ja to już, wiecie, już tutaj brałem od niego, to mogę sobie wziąć. To ogólnie nawet i dla sąsiada trochę wezmę, jak on by przywiózł faktycznie tą cysterną, to i dla sąsiada bym od razu później też trochę dał. Tylko czekajcie, gdzie to było, na to firmę się wjeżdżało, bo to normalnie na firmę teraz jedziemy. Tutaj, tutaj, tutaj. Czekajcie, ja jeszcze chyba dalej, bo to normalnie o! To chyba tutaj. Tak, tak, tak. Toprol. Tutaj, dobra. Cyk, kieruneczek. Tutaj, tutaj wjadę, dobra. Mam nadzieję, że szefa nie ma. Albo szef jeszcze nie pojechał, zaraz się ugadamy. A nie, czekajcie, ja tutaj nie będę wjeżdżał, bo tutaj ciężarówki. Ja tutaj sobie na parkingu stanę. Dobra, cyk. Tu na parking zajadę, tu. O, niebieskie samochody, zobaczcie same. I mój tak samo. Dobra. O, troszkę tam. Trochę tutaj w ten pachołek walnąłem, ale patrzcie, pachołek można... Nie, nie można odsunąć. Same niebieskie samochody. Gitara, dobra, muszę go gdzieś tutaj znaleźć. On mówił, żebym go szukał na firmie. O, jest!
O, siema.
O, siema, co tam słychać? <laughs>
O, no, robota leci, no nie, no.
O, kur...
Coś tam, coś tam robimy, a ty tą kamerkę to włączoną masz?
Ja... Nie, nie, spokojnie, wyłączona.
No dobra, to jak wyłączona, to przynajmniej możemy tu wszystko robić, bo myślałem, że już nagrywasz.
Nie, tak.
Co cię tam sprowadza w moje skromne progi?
Nie no.
Tu szefa nie ma, to wiesz, ta akcja idzie, robota, no nie?
<laughs> Ja patrzę.
Weź to wiaderko, pomóż mi tam zabrać.
Dobra.
Zaraz będę wlewał tam na górę.
<laughs>
Do tego wszystko bierzemy, to wiesz.
No ja wiem, ja wiem.
Dobra.
O!
O, o.
Kurde, ja patrzę.
No jeszcze dwa sobie pozwolę i tyle, bo tu wiesz, tu litrowo też trzeba uważać trochę na tych akcjach.
<laughs> No ja wiem, a to ile już tobie? <laughs>
No nie, no tam trochę, wiesz, to taki nie jest aż taki duży zbiornik, ale jeszcze tam dwa wiaderka sobie niech leci.
No.
I co tam się sprowadza tutaj do mnie?
Ty, no słuchaj, no przyjechałem tak jak zawsze, trochę pogadać. Wiadomo, o biznesach.
A, no to No co cię tutaj ten biznes sprowadza? No kurde, <laughs> 3 złote powiem, 3,50 nawet.
Ty, za 3 damy radę. Da radę?
To wiesz, poszło wszystko w górę, ja teraz nie wiem ile tu szef nawet tankuje, 3,25 już po koleżeńsku.
No dobra, to po koleżeńsku 3,15 i ręka przybij.
To nie, powiem ci tak, niech stracę na tym interesie, mimo że mam za darmo, za 3,15 sprzedam.
No. Dobra, szufla.
Dobra, to zaraz będziemy transportować, tylko kurde jeszcze popatrzę, jak to wygląda.
No.
Tu patrz, całe zbiorniki tego wszystkiego, stąd jeszcze miałem ściągać.
Ty, jakby dało radę.
Można na górę sobie można wejść, ale...
Słuchaj, ja wezmę jak najwięcej. Jak najwięcej.
A ile tych litrów ci potrzeba?
Ile wlezie?
Ja mam tu już praktycznie pełne, tu, ale to nie wiem, czy ci całe będę mógł dać tego, bo tu
Ty, to całego to ja nie będę miał gdzie...
już tyle nie nakradniemy przecież.
No tyle... <laughs> Ty, ale powiedz...
Bo tu będzie widać w fakturach.
Ale powiedz mi, jak to u ciebie wygląda, że to szef nie widzi tego?
No widzisz, no szefa nigdzie nie ma, patrz. I zobacz jeden aspekt, ja cię oprowadzę po tym budynku.
No.
Znaczy po ogólnie zabudowie. No chodź za mną i patrz się na budynki.
No. No tutaj tego. Serwis. U, tu nikogo nie ma. Ludzie, tu nikogo nie ma. Jest jakaś prowokacja.
No i widzisz tutaj, żeby jakieś kamery były, żeby cokolwiek było.
No właśnie nie widzę, żeby tu
Nic nie ma, tu nic nie jest pilnowane, tu nawet jakaś księgowa, to ona chyba za bardzo nieogarnięta jest, te faktury nawet za bardzo nie patrzy, tu wszystko jest na rękę robione, na słowo, to nawet zapisywane nie jest, to wiesz, tu można ciągnąć, ciągnąć, jeszcze raz ciągnąć.
O! Kurde, luksus, widzisz, dobrze, dobrze, że my się znamy, to ja od ciebie troszeczkę odkupię, ty zarobisz, a ja nie stracę też, bo wiesz.
No, z takiej, o wiesz, z takiej floty, tu akurat jedna jest, bo większość jest w trasie, no to tam każdy też i ściągnie dla siebie też trochę, ale tu powiem ci, że z takiej ciężarówki te 10 litrów dziennie, a takich ciężarówek masz prawie 10 w firmie, chyba 10 albo 9 jest, no to już ci wychodzi 100 litrów.
No, no, no. Ty, a to tylko ty się domyśliłeś, czy jeszcze jakieś łebki tutaj trochę...
Nie, no tu jeszcze ci co jeżdżą starsi, to też już tam sobie radzą, no nie?
Razu są, to...
Ci młodsi to tam może jeszcze nie ogarniają, ale myślę, że tu jak na przyuczeniu będą, to na razie to lepiej ich nie uczyć, bo jak zostawiają na przykład u tira ktoś zostawił, no to wiadomo, że jak nie jest spuszczony, to można podejść i sobie tam ogarnąć wszystko po swojemu.
Tak. No
Stary wyjadacz to zawsze się odnajdzie.
oczywista sprawa. Ty, to ja tam kiedyś w nocy też zajadę, trochę pospuszczam.
No dobra, dobra, bo ja mam tu zapotrzebowanie z całej wsi praktycznie tu ludzie kupują.
Ty, ale ty uważaj, bo na tej wsi to życzliwi dużo.
Teraz może trochę... No.
Dużo życzliwych jest, żeby nie podpierdzielili.
Nie wiem, to przestanę, może tak wiesz, trochę się uspokoję na tydzień. Pieniędzy i tak w swoim życiu już na tym zarobiłem.
No to...
Lepsze wynagrodzenie niż w firmie płacą na tych ciężarówkach.
Ty, to ja widzę, że to ty bardziej to jako pracę traktujesz.
No tak, no ale to wiesz, to trzeba się nanosić te wiadra, karnistry, wszystko, to nie jest takie hop siup, żeby to Jak to mówią, łatwa robota, no nie?
No. Nie no, ja... Na pewno w robocie się nie opierdzielasz, nie?
To nie, no co ty. Czekaj, żebyś tutaj golfem nie podjechał.
No.
Tu żeby nikt nie zobaczył, że ty tu w ogóle wjeżdżasz, bo zaraz że gadaliśmy, to nie wiadomo o czym.
Ty. O kurde, no właśnie, to może go gdzieś tam przedstawię.
A ty golfem, a tu zajechałeś. No to nie wiem, to jedź pierwszy, jakoś dojedziemy do tego gospodarstwa.
Nie, ale to... Bo wiesz, ja mieszkam, czy cię poprowadzić?
Możesz jechać przede mną pierwszy, wiem gdzie mieszkasz, ale nie wiem jak to wiesz, żeby...
Dobra, dobra, to ja będę jechał pierwszy, no.
Albo może jedź pierwszy i czekaj na gospodarstwie, żeby podejrzeń nie było, że za tobą jechałem.
A, dobra, dobra, no, żeby tak nie... Dobra. Widzowie, widzicie, tutaj trzeba biznes ogarniać. Raz, dwa, będzie zaraz cała <laughs> cysterna paliwa.
Dobra, dawaj, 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 tam pierwszy.
Dobra, no, no, no. Ej, słuchaj, no to jak tam mówisz, że masz to pełno, to ja całego i tak nie wezmę, ale trochę, trochę, trochę wezmę, bo ja jeszcze dla sąsiada...
Pół cysterny już jest zarezerwowane, także...
Ale dla sąsiada jeszcze trochę muszę mieć, nie?
A, tego co koło ciebie mieszka?
No.
Dobra, to tam jakoś tam, nie wiem, z połowę wam dam, to się jakoś tam podzielicie. Tu i tak litrowo wyjdzie sporo, to...
Na spokojnie, damy radę, tam się podzielimy, bo ja obiecałem, że właśnie uda mi się paliwo ogarnąć, no bo wiesz, teraz w tych czasach to się nie opłaca kupować po normalnej cenie.
Myślę, że do końca roku tego paliwa ci wystarczy. Jak ci pół bańki dam.
Myślę, że tak, bo to słuchaj, to i do ciągników, i do samochodu
No, na spokojnie.
i wejdzie wszystko. Ale to na pewno dobra ropa, tam nie ma żadnych tych.
Nie, no dobra, tu wiesz, to już szef tankuje u ruskich, także też to sprowadzane jest tak trochę po taniości. Oni to sprowadzają chyba po 4 złote im wychodzi.
Ty, to gita, ty, no to dobrze, no to szef dużo nie traci, ty sprzedasz. A z szefem trochę się dzielisz?
No ile on tam złotówkę traci? Nie no, szef tam nie wie o tych interesach, bo tam jakby wiedział, to mogło być różnie, a szkoda tak dochodowy interes stracić. Już tam nawet jakbym w robocie nie pracował, to mało mnie to obchodzi, ale gorzej tą drugą pracę stracić.
No ja wiem. Ja wiem, wiem jak to jest, ale nikt się nie dowie.
Ale tak się człowiek dorwał do tego, za dojazdy nie oddawali, no to jakoś mu trzeba było samemu sobie oddać za dojazd.
Oczywiście, że tak, oszukiwali na każdym kroku, no to
Dokładnie.
teraz mają. Nie dali sami, to samemu trzeba sobie wziąć. Dobra, to tutaj możesz wjechać, nie wiem, czy się zmieścisz, kurde ty.
Jak tu zajeżdżać do ciebie, gdzie to będziemy w ogóle wytankowywać?
Ty, inaczej, dawaj za stodołę. Tędy, tu.
Żeby tu ludzie zaraz nie widzieli, kto jeździ.
Nie, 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 to dawaj za stodołę, bo tutaj jak ktoś będzie widział, to podpierdzieli. Tu, tędy, tą drogą.
Dobra.
Tu trzeba za stodołą, bo widzowie tu życzliwi jeżdżą, wiecie, to może być kłopot. Dobra, cyk, o tutaj. I tutaj bez problemu można. Dobra, jedzie? Jedzie, jedzie. Dobra, cyk i tutaj.
Tutaj?
No, tutaj dawaj.
Ja tyłem może tam lepiej wjadę, bo to...
Tu zmieszcz...
Gdzie, czekaj, gdzie ty chcesz to w ogóle wyładować?
O tu! Tu byś wjechał. Czekaj, Poczekaj, bo ja bym trochę, powiem ci szczerze, że wlał do beczki.
Ja rurą długo, to jak chcesz albo do beczki, albo nie wiem.
Do beczki, ty słuchaj. Mam tu zbiornik na gnojowice tobie.
Aha, to jest...
Jeszcze na... <laughs> Jeszcze...
Dobra, to tutaj będziemy dawać.
<laughs> No. Gnojowicy jeszcze nie ma, to można trochę wlać.
<laughs> Dobra, to weź te drzwi zamknij i tu będziemy wlewać.
Dobra, <laughs> to... Widzowie, spokojnie, tam gnojowicy jeszcze nie ma, bo to nowy zbiornik. Więc można wlewać, ja później to oczyszczę, nie bójcie się. Później to oczyszczę, tylko czekajcie. Ja tu nie mam żadnych beczek, żeby powlewać, no coś tu jest, ale to...
Dobrze, w takim miejscu ukrytym to dobrze, nikt się nie będzie spodziewał, że tam jest robka.
No tak, no kto się będzie spodziewał, a tam jest zbiornik, no ci mówię, no bo ja ostatnio jak, wiadomo, te obory się stawiało, to tam się wykopałem troszeczkę większy zbiornik, wstawiłem i na przyszłość, żeby było właśnie, bo tak myślałem, że tu może paliwo.
Na przyszłość. Weź te drzwi mi zamknij.
Dobra. Czekajcie, tu trzeba drzwi zamknąć. <laughs> Nie, no to patrzcie, no to biznes się kręci, ja wam polecam, no. Ja, widzowie, ja bym wam dał namiary, ale żebyście tylko nie podpierdzielili.
Dobra.
Dobra.
Leci, bo trzeba chwilę poczekać, to zaraz będziemy widzieć, ile to tam poszło.
No dobra, to wiesz, tak z połowy ile to tam się zmieści, aż nie odbije. No.
10 tysięcy litrów ci tam dam.
O kurde. Ty, to ile to wyjdzie? Trzeba to policzyć jakoś, czekaj.
O, 30 tysięcy przyszykuj, to już z rabatem będzie.
Z rabatem 30 będzie dobrze?
Dobra.
Kurde, to po 3 złote, no wiesz, hurtowo, no to tak...
No właśnie, no to już lepiej będzie.
Dobrze było.
Jeszcze sąsiadowi to tam ile wam wyjdzie? Po 15 tysięcy wam wyjdzie, jak się po pół podzielicie.
No to po 15 wyjdzie, tylko 30 tysięcy.
No, a tak sobie licz, żebyś zapłacił sam 30 za te 5 tysięcy litrów. Dwa razy tyle, jakbyś płacił po 6 złotych.
Ty, a... Czekaj, bo teraz to ja nie będę miał w gotówce tyle. Ja przy sobie...
No to musimy gotówką załatwić, żeby to nie było, wiesz, nigdzie na kontach ani nic.
A, i co teraz robimy z tym fantem?
No to ja cię mogę zawieźć do bankomatu od razu cysterną, jak chcesz, albo golfem jedź.
<laughs>
Ja tu poczekam, niech leci.
Nie, słuchaj. Bo ja przy sobie z 15 tysięcy to będę mieć. Ale by było trzeba podskoczyć, ja bym jeszcze kolejne 15 wziął.
No dobra. To będziesz jechał golfem czy cysterną będziemy się pchali?
Poczekaj, ja... Nie, to już jak ty będziesz jechał, to ja z tobą się razem zabiorę i tam po drodze wyskoczę, nie?
Dobra. Dobra, to mów gdzie.
Dobra. Dobra, ale to poczekaj, ja pójdę po te 15 tysięcy tylko.
Dobra, to idź, idź.
Dobra.
A ja tu będę robił wszystko.
Dobra, poczekajcie widzowie, ja tutaj miałem ukryte te 15 tysięcy, żeby nikt nie widział. Tędy tu przejdę. Dobra, tu trzeba otworzyć. O, cyk. I tu było pod beczką 15 tysięcy złotych. Mam nadzieję, że nikt mi nie ukradł. Nie, gdzie beczka jest? O, beczkę zapierdzielili. Nie. Gdzie ja chowałem to? Pod oponami, no. Dobra, cyk.
Dobra, jest. 15, dam mu teraz od razu. Jak będziemy jechać, to ja się od razu zabiorę. Ja i tak muszę tam do Krzyśka podskoczyć, to po drodze akurat... A nie, tu kombajn, to ja nie otworzę. Tu mogę. Cysterna tu nie stoi? Chyba nie. Dobra, cyk i tak zamykam od razu.
Dobra, wszystko wylane już.
Już?
No.
Dobra, to trzymaj tu 15 tysięcy, przelicz sobie, czy jest.
Dobra. No, będzie, dobra, niech tam. Jak stracę te 100 złotych, to wiesz, nie moje, że tak powiem.
Będzie. To nie... No tak. Dobra.
Siadaj.
To jedziemy, to tam gdzieś... <laughs> A to nikt się nie przyczepi, jak w razie zobaczy, że my we dwójkę jedziemy?
Nie, to po prostu na przejazd firmowy cię wziąłem.
A, no dobra, no to git, no dobra.
Masz kamerkę, to możesz sobie włączyć, powiesz, że vloga sobie nagrywasz, chciałeś zobaczyć dla widzów.
Dobra, to ja już włączam. No, cześć, cześć widzowie, witam was w dzisiejszym vlogu.
Dobra.
Dzisiaj tutaj z kierowcą Jarkiem jesteśmy.
Dzień dobry.
<laughs> Tutaj przejazd dzisiaj firmowy. No co, no wiadomo, normalna sprawa, tutaj wozimy potrzebne rzeczy, nie będę wam mówić co. Ale no co, z panem Jarkiem tutaj sobie jedziemy, zabrał mnie w trasę, żeby pokazać wam właśnie, jak wygląda <laughs> praca kierowcy. No i tak to jest.
Zawodowego trzeba dodać.
Jak, panie Jarku, wygląda? Jak, podoba się praca ogólnie jako kierowca, czy bardziej coś...
O, ja tam nie narzekam, jeżeli chodzi o robotę.
Nie... Lubi pan jeździć pewnie, nie?
Lubię to, wie pan, łatwa praca. Dowozimy tam do klientów prywatnie i firmowo, także
No tak, no i pewnie, i super. No i taka robota to robota, no co, u nas na gospodarstwie to nie ma takich luksusów, że można tylko jeździć, trzeba i ręcznie trochę popracować, wiadomo, ale...
tam podjadę ci na zakręt, to tam sobie już pójdziesz sam, bo tam zaraz będzie bankomat, a ja sobie zrobię nawrotkę w tym czasie.
Dobra. Dobra, dobra. To ja tam podejdę później sobie taksóweczką najwyżej będę wrócił.
Dobra. Odepniemy później beczkę, to od razu ci pokażę, jaką moc ma ten man, gdzieś tam jak cię będę odwoził na prostej.
Dobra.
Tu gdzie jest autogaz, to możesz sobie tam ogarnąć to.
Wypłacić. Ja wiem, ja tam podejdę.
No idź tam.
Dobra, to zaraz będę.
Dobra, no.
Widzowie, czy tutaj gdzieś było, tu się tankowało, tu powinien być... O!
Dzień dobry.
No, dzień dobry, witam pana. Poproszę tutaj 15 tysięcy z bankomatu wypłacić. Dobra, już tutaj PIN wpiszę. Czekajcie, żebyście nie widzieli. Dobra, 15 tysięcy złotych, proszę pana. Dobra. 15, dobra, jest 15. Do widzenia. Dobra, już mam 15. Czekajcie, jeszcze tylko przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, będzie 15, będzie 15. Dobra, mam.
Dobra, dawaj.
Dobra, trzymaj.
O, dzięki. Tak się właśnie w Polsce robi interesy.
I to jest interes. I ty masz korzyść i ja. Ty, ale ty słuchaj.
Ja...
To ty dobry biznes na tym robisz.
No więc, ale to też nie jest tak, że 10 tysięcy litrów się wzięło w jeden dzień, to jest tu, gdzie naprawdę zamówienie robiłem.
Nie no.
No sam widzisz, że to nie jest małe zamówienie.
No ja wiem, no to ile ja musiałem czekać, ile ja razy do ciebie dzwoniłem, nie?
No.
Żeby to ogarnąć.
Dobra, czekaj, odczepię tą bańkę.
A to nie...
Cię odwiozę od razu.
No, a to by nie było problemu, jakbyś mnie odwiózł?
Odwiozę cię, nie będziesz szedł tyle, bo ja i tak będę jechał jeszcze w tamtą stronę po inną przyczepę.
A, no o, ty, tu nieźle zapierdziela samemu, bez tego.
Wow! No wiesz, to opanować to wszystko to ba.
O, dobrze idzie.
Te 90 poleci.
A kapora spali?
Zaraz zobaczymy, co tam się da zrobić tam w tamtym miejscu.
<laughs>
Bym ci bokiem pokazał, ale szkoda firmowej ciężarówki, jakby się wywaliła.
Nie, no szkoda, bo nie będzie później czym wozić, nie?
<laughs> No.
<laughs> Trzeba szanować sprzęt szefa i oczywiście paliwo też. Dobra, cyk.
Dobra, spróbujmy tutaj zrobić jakiś start.
Dobra, i...
Lepszy.
Dobra.
No.
O, ty!
Ile to ma do setki, trzeba zobaczyć.
Ale trochę wcisnęło. Nie, dobrze jest, taką...
No tak.
Dobrze jest.
No, setki to nie złapie, ale bo 90 ma ograniczenie. Ale powiem ci, że idzie fajnie.
No tak. Ładnie, ale też i wygodnie, to jakiś nowszy chyba trochę, co?
Tak, już ten manik taki bardziej ogarnięty.
Nowszy trochę, fajnie, fajnie. Kurde, dziękuję ci, że udało się ogarnąć właśnie te paliwo, bo ja już praktycznie nie miałem nic, nie? Ja nie chciałem kupować, nie chciałem przepłacać.
No wiadomo, teraz to...
Bo to ile trzeba... Dobra.
No dobra, to ja cię tu gdzieś wysadzam.
Dobra, to dzięki bardzo, szufla.
No, na razie.
Dobra, dzięki, no trzymaj się. Dobra, o, widzicie widzowie, jeszcze pokażę wam tutaj, jak będzie odjeżdżać. Patrzcie, elegancki czerwony man. Patrzcie, i cyk. I poszedł. Fajny, fajny. Widzowie, co? Ogarnęliśmy paliwo. Jestem bardzo zadowolony, no bo już nic mi tak naprawdę nie zostało. Gdzieś tam z jedna beczka. Tutaj jeszcze, tutaj troszeczkę mi zostało, gdzie w tych to... No w tych jeszcze trochę może jest. Gdzie tu ja jeszcze miałem? Tutaj to już chyba wszystko. No i ta kosiarka mi się zepsuła, zobaczcie. No nie chcę chodzić, nie wiem, co się stało. Nie chcę chodzić, a miałem skosić tutaj to podwórko. No a co, nie skoszę, no bo nie ma czym. Tutaj to co? Tutaj to na pewno beczki nie chowałem z paliwem, bo tu zboże leży. Gdzieś myślę, że tutaj gdzieś tutaj w tych drzwiach powinno być. Dobra, otworzę drzwi i pójdziemy, zaraz sprawdzimy. No jeżeli chodzi o to tutaj, czemu wylaliśmy? No dlatego, że no jest zbiornik, tak? Jest zbiornik na gnojowice, ale można go wykorzystać również w inny sposób. Dlatego tutaj wylaliśmy. Stąd będziemy czerpać rurę, się jakoś podłączy od sąsiada się beczkę pożyczy do beczki, wiecie, z beczki później można poprzelewać gdzieś i elegancko, będzie wszystko dobrze. Dlatego dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, jeżeli wam się spodobało, no to zostawcie łapkę w górę. Mamy paliwo, jest wszystko glanc, jeszcze z sąsiadem się podzielę, tak jak mówiłem. Zostawcie suba, łapkę w górę i wpadnijcie na Instagrama Mega Koliz i też wpadnijcie na kanał do Herosa, link będzie w opisie, także trzymajcie się i do następnego, siema.